A, ale jaki ma związek z Pimkiem? Pimbek ją ostatnio czytał i zaznaczył zakładką. Patrzyć je w sześć Kubusiów w cenie pięciu i wysłać na księżyc. Dla oszczędności w tej roli. Nie. To A to co? Zakłada nową kostkę nic nam nie... Nie powiesz nam chyba, że mamy zostać młodszymi stażystami urzędu pocztowego. Nas... Nie bardzo się, Doktor Mario tutaj jest! Panda 2, Transformers 3, X-Men pierwsza klasa.